Podczas przesiadki autobusowej ruszamy w miasto, ale nie zobaczycie za dużo jedzenia, ale pokażę wam coś zupełnie innego, ale na pewno wam się to spodoba.
Dużo, dużo, dużo ludzi.
Jest to miejsce, które na pierwszy rzut oka nie przyciąga zupełnie uwagi. Czasu jest mało, więc zapinajcie pasy i ruszamy. Czas start!
Hue, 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 hue. Jesteśmy w Hue.
I właśnie dlatego, aby zapoznać się z tym pięknem, opuściliśmy przystanek autobusowy. Dobra, teraz wejdę do środka świątyni, więc tam będę musiał się zachować cicho, więc nie będę nic mówił, będzie tylko sam nagrany film. No i to tutaj jest jeden właśnie z kilku znanych właśnie dzwonów. Jest tutaj miejsce, gdzie pomimo wszędzie wkoło jest pełno turystów, tutaj nie ma żadnego. Była jedna właśnie tabliczka z napisem, ale było napisane po wietnamsku. Możliwe, że to był zakaz wejścia. Na razie <laughs> nikt mnie jeszcze stąd nie wygonił. Nie znam wietnamskiego, nie było nic po angielsku, więc no sorry, ale za to można właśnie tu ze spokojem sobie odpocząć od tego całego natłoku, od ogromu ludności, mimo że w tle jest właśnie to, co jest. Za bardzo nie lubię się otaczać właśnie w takich miejscach, gdzie jest mnóstwo turystów, mimo że sam jestem tym turystą. Bardzo lubię, cenię sobie otoczenie właśnie osób miejscowych i poczuć. I wtedy moim zdaniem najbardziej czuję się ten klimat, bo jak się tutaj widzi mniejszości, właśnie tutaj jednego z Anglii, jednego z Polski, jeden gdzieś, no nie wiadomo skąd jest, no to jakoś moim zdaniem nie można poczuć za bardzo tego klimatu. A jak się otaczasz w gronie właśnie miejscowych, żyjesz ich kulturą, robisz to, co oni robią na co dzień, to jest wtedy naprawdę wspaniałe. I moim zdaniem najlepsze, co może być w całkowitym zwiedzaniu. Bądź pokażę najlepsze miejsca i pokażę najlepsze jedzenie. I o to właśnie chodzi. Jednym zdaniem Hue jest miejscem, gdzie jest najwięcej pagód. Pagod. Gdzie jest najwięcej pagod? Chyba.
Hello.
Hi.
Hi. And you, what's your name?
My name is Huy.
Perfect. Nice to meet you. <laughs> Hi.
Nice to meet you too. Bye.
Cytadela, miejsce stworzone na wzór zakazanego miasta w Pekinie. To tu dawniej mogli tylko przebywać członkowie rodziny cesarskiej i służby. Sam obiekt służył jako forteca obronna, dzięki której miasto było nie do zdobycia u szczytu świetności. Ciekawym elementem jest to, że obszar tej cytadeli jest w większości zamieszkały przez ludzi. I tam sobie ludzie mają swoje domki, restauracje, a ten główny punkt, to jakby centrum cytadeli, to jest po prostu muzeum. Ciekawe zastosowanie tego wszystkiego, że ludzie mieszkają właśnie w środku cytadeli otoczonej murem. A tutaj mamy właśnie połowy ryb i po to właśnie na siatki są tutaj rybki łowione. No ale idziemy dalej. No i tak mniej więcej właśnie wygląda ten ruch uliczny, że wszyscy trąbią, oznajmiają, że gdzieś nadjeżdżają, gdzieś chcą skręcić. Po prostu trzeba sztywno, śmiało przejść. To mamy jakiś wspaniały targ. Zawsze to przykuwa moją uwagę. To jest wspaniałe. Hello. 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 Super. Wspaniałe jest to, że tutaj jest wszystko całkowicie świeże. Ryby po prostu jeszcze mają ostatnie swoje oddechy. Tak samo kurczaki, czy co? Tak samo kurczaki. Właśnie się uderzyłem w tę barierkę, no. Zapatrzony w obiektyw. Czasami można nie zauważyć pewnych rzeczy. Co chciałem powiedzieć? Aha, kurczaki, ziemniaki. Kurczaki nawet są właśnie, widać, że są bardzo świeże. Wszystkie, całe mięso, w ogóle te ziółka. W ogóle nie padnięte, kruche. Hello. W ogóle pocieszni ludzie, zawsze zaczepiają, zagadują. Śmiesznie, pozytywnie nastawieni do właśnie przybyszy. No generalnie dzięki temu mogą zarobić, bo mówią nam wyższe ceny, gdzie dla nas i tak jest to mało, a oni już są bardzo zadowoleni, więc dwie strony są zadowolone i to jest piękne. Pani tak świetnie to wszystko robi, tak szybko, tak gotuje. Może by mi pani chciała tak do końca życia takie kanapki robić, co? No tak. Prawie serio mówię. Dziękuję. Tego zwiedzania strasznie zgłodniałem, więc uśmierzyłem swój ból. Jest to kanapka z suszonym mięsem, jakimiś świeżymi warzywami.
Coś takiego chodziło mi po głowie. Bo tak jak codziennie się je te zupy, to się nie ma już tak ochoty za bardzo na tą zupę, mimo że każda jest inna w każdym miejscu, to no ile można jeść tych zup? Ale no i taką właśnie potrzebowałem chrupiącą kanapeczkę. I mam właśnie tą chrupiącą kanapeczkę i jest tak teraz wspaniale.
Nam się udało w Hue płynąć łodzią. Na rzekę, która tutaj płynie, mówi się perfumowana. Ale uwierzcie, nie wiem dlaczego tak się nazywa, bo perfumami to nie pachniało. To nie była perfuma. Jest mnóstwo takich jakby ołtarzyczków. Oni zamiast świeczek kładą kadzidełka. W każdym miejscu, i na ulicy, i gdzieś przy słupie, i w ogródku. Fajna opcja. Ciekawe, co autor miał na myśli. Podzielcie się w komentarzach, co sądzicie o tym.
Yeah!
Yeah! Trochę mnie kusi, żeby zadzwonić troszeczkę ten dzwonek. Myślę, że jak trochę walnę, to będzie nic złego. Uwaga. Tej on nie gra. Jakiś z plastiku. Chyba bym musiał mocno uderzyć, ale wtedy to byłoby bardzo głośno. Chociaż tak. A skoro o dzwonie mowa, zachęcam was do kliknięcia dzwoneczka, żebyście wiedzieli, kiedy dodaję odcinki. Zachęcam również do łapki w górę i świetnie by było, gdybyście zaglądali na mojego fanpage'a na Facebooku i Instagrama. Do zobaczenia!